Prawo, które obowiązywało od lat dziewięćdziesiątych, ale przede wszystkim w czasach kowida udowodnił, że nie ma żadnych hamulców i żadnych zasad. Próbuje zgotować polskim kobietom piekło, ale chcę z tego miejsca wyraźnie podkreślić: pseudotrybunał z pseudosędziami nie ma prawa wydawać takich orzeczeń. To orzeczenie jest po prostu nieistniejące. Dziękuję bardzo.
To orzeczenie jest nieistniejące, ale tak naprawdę robi piekło w życiu kobiet. Zabiera kobietom prawo wyboru. Prawo wyboru. To nie one będą decydowały z najbliższymi o swoim życiu. To bezduszne prawo. Tak naprawdę kobiety zostają same. Bo nie słyszałam, żeby PiS proponował wsparcie dla kobiet psychologiczne, medyczne, wsparcie finansowe, stworzył domy opieki, żeby wspierał rodziny w tych trudnych momentach. Nie, o tym się nie dyskutuje. Natomiast odbiera się prawo do wyboru. A co gorsze, to prawo ograniczy dostępność do badań, które bardzo często pozwalają leczyć dzieci w łonie matki. Skazuje się te dzieci na nieuleczalne choroby, traktując to w ten sposób. Skandal, haniebny dzień, tchórze schowali się za Trybunałem Konstytucyjnym.
Dranie i tchórze uderzyli w polskie kobiety pod osłoną pandemii. Nie tylko w kobiety, w rodziny, w bezpieczeństwo, w poczucie godności i wartości drugiego człowieka. Nie mają odwagi w parlamencie rozmawiać, nie mają odwagi rozmawiać z kobietami, próbują pseudotrybunałem zabrać kobietom prawo do godności, do bezpieczeństwa i do decydowania o sobie. Przepisy tak zmienione przez politykierów, dublerów i kolejnych kuglarzy i koleżankę pana Kaczyńskiego spowodują, że Polki nie będą miały dostępu do badań prenatalnych, że Polki będą zmuszone do urodzenia dziecka, które na ich oczach, na oczach ich najbliższych umrze. Nie ma prawa nikt zmuszać kobiety do heroizmu. Nie ma prawa nikt skazywać kobiety na tortury. Widok własnego umierającego dziecka to widok, którego nie zapomina żadna kobieta, żaden ojciec i żaden członek rodziny. Im to jest wszystko jedno. To nie ich sprawa. Umyli ręce jak tchórze, a my im tego nigdy nie darujemy. I z tego miejsca w imieniu Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej, Nowoczesnej, Zielonych, Inicjatywy Polskiej deklaruję, że przywrócimy normalność, że staniemy po stronie kobiet i tak szybko jak odsuniemy ich od władzy, będzie normalnie, a Polki będą bezpieczne. Nie zgadzamy się na bezprawie, nie będziemy uznawać pseudowyroków, pseudotrybunału i apelujemy dzisiaj do lekarzy. Miejcie odwagę. Wy przysięgaliście, że będziecie ratować życie, ratować godność. To od was będzie zależała godność i bezpieczeństwo kobiet. I apelujemy do kobiet, bądźmy solidarne, musimy sobie pomagać. Musimy apelować do koleżanek Europejek również o pomoc, ale przede wszystkim o odwagę. Oni nie są wieczni, a nasza godność jest.
Jeżeli są jakieś pytania, jesteśmy do dyspozycji.
Tak, dzień dobry, Justyna Dobrosz-Oracz, Gazeta Wyborcza. Panie Przewodniczący, bo formalnie pewnie będzie tak, że powstanie projekt ustawy po tym wyroku. Przynajmniej niektórzy politycy PiS mówią, że będą chcieli coś takiego przygotować. Jeśli, coś, jeśli tak się stanie, to co państwo możecie w tej sprawie jeszcze zrobić, oprócz oczywiście krytyki, ale koniec końców to lekarze będą decydować, oni będą karani ewentualnie za wykonywanie tego rodzaju zabiegów.
Po pierwsze, Kaczyński okazał się tchórzem i mówię to z pełną odpowiedzialnością, bo próbował w zeszłej kadencji przeprowadzić takie zmiany drogą ustawową, ale wówczas pod naporem Polek, ale również wspierających je mężczyzn, musiał się wycofać. I co zrobił? Wysłał najpierw do pseudotrybunału swoich najbliższych partyjnych współpracowników, typu prokurator Piotrowicz czy pani Pawłowicz, obsadził trybunał dublerami, a potem, tchórząc, bojąc się debaty w Sejmie, nakazał swoim posłom złożenie tego haniebnego wniosku. I dzisiaj ta pseudoprawica, ta, ten, ten pseudopolityk, jakim jest Kaczyński, będzie udawał, że on ma ręce czyste, że to nie jest jego sprawa, tylko zrobił to nie wiadomo kto, trybunał. Nie, to zrobił PiS. To parlamentarzyści PiS, to odkrycie Kaczyńskiego, odkrycie towarzyskie, czyli pani Julia Przyłębska, doprowadzili do tego stanu. Będą udawać, że nie potrzeba żadnych zmian ustawowych, będą udawać, że to jest wyrok. I tak jak powiedziała pani przewodnicząca Barbara Nowacka, dzisiaj wszystko jest w rękach lekarzy, bo lekarze przysięgali, że będą ratować kobiety. I kiedy PiS sięga po godność, uderza w godność, uderza w elementarne prawo wyboru, to od polskich lekarzy będzie zależało, czy ta godność kobiet będzie zachowana. I jeszcze jedno, jesteśmy w Unii Europejskiej i kobiety mają prawo do wyboru własnej drogi życia. Ale nikt, powtarzam nikt, żaden facet w garniturze, zwłaszcza ukrywający się gdzieś w zaciszu gabinetu lub w zaciszu domowym, nie może żądać od kobiet heroizmu. I panie Kaczyński, tego nie zapomni żaden przyzwoity człowiek panu, bo pan dzisiaj okazał się absolutnym draniem, cynikiem i tchórzem. W czasie pandemii, w czasie, kiedy trzeba walczyć o ludzkie życia, w czasie, kiedy trzeba być solidarnym, pan pokazał, że absolutnie nie szanuje pan godności kobiet, że nie szanuje pan żadnego kompromisu. Jest pan naprawdę człowiekiem, którego cynizm, obłuda i żądza władzy przekroczyły wszystkie granice. Nie zapomnimy tego panu.
To jeszcze pytanie do pani poseł Nowackiej. Czy pani będzie organizowała, próbowała organizować jakieś protesty w sytuacji, kiedy de facto w tej chwili zakazane są zgromadzenia i wiemy, że jest pandemia, nie wiadomo, jak długo ten stan potrwa. Czy planujecie państwo jakieś akcje protestacyjne?
Pani redaktor, akcje protestacyjne cały czas trwają. My byłyśmy wczoraj, dzisiaj przed Trybunałem Konstytucyjnym, organizacje kobiece, feministyczne i po prostu zaangażowane dziewczyny protestują w internecie, bo też pamiętajcie, że większość kobiet, których dotyczy ta dzisiejsza zmiana, to są kobiety, które często mają własne dzieci, własne rodziny i też to bezpieczeństwo będą dbały. Natomiast my nie, uleg- nie ulegniemy ani na chwilę i będziemy walczyły nie tylko w internecie, ale ruszając wszelkie możliwe organizacje międzynarodowe i pozarządowe, żeby pomagały Polkom w dramatycznych sytuacjach. Będziemy prosiły Lekarzy Bez Granic, żeby również wspierali polskich medyków, którzy i tak są dzisiaj w trudnej sytuacji. Przecież na sali równocześnie nie chce się zawalczyć PiSowi o ich godność, ich bezpieczeństwo cały czas, a tutaj dodatkowe wyzwanie, dodatkowe oszustwo. Nie zapomnijmy też tego klerowi. Też żeby wiedzieli panowie biskupi, to wasza wina, macie krew na rękach tych wszystkich kobiet i te wszystkie nieszczęścia. I będziemy się organizowały jako kobiety, jako aktywistki, jako Polki i wiemy, że część polityczna też będzie z nami i każdy przyzwoity człowiek będzie z nami. Czy będą wielkie protesty? To nie jest czas na wielkie protesty, to jest czas na wielką zemstę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.